Witam Państwa serdecznie. Sobota 27 kwietnia. No, któż mógłby się spodziewać? Sklep premium T-103. Radziecki niszczyciel 8 poziomu, czołg premium, zestaw standardowy T-103, miejsce w garażu, załoga wyszkolona 100%, 110 zł i 3 grosze. Zestaw kompletny T-103, miejsce w garażu, załoga wyszkolona 100%, 5,5 tysiąca golda, 15 misji razy 5 za pierwsze zwycięstwo, 30 rezerw osobistych, 200% punktów doświadczenia dla załogi przez 2 godziny, 200 zł 50 groszy. Zestaw najlepszy T-103, miejsce w garażu, załoga wyszkolona 100%, 17 tysięcy golda, 30 misji razy 5, 50 rezerw, 300% punktów doświadczenia dla załogi, jeden ulepszony system naprowadzania, wentylacja, jeden mechanizm dosyłający do dział dużego kalibru i po 25 dużych zestawów naprawczy, apteczka i gaśnica. Słuchajcie, jestem też bardzo ciekaw, co tutaj napisano o tym pojeździe. W grze pojawił się nowy radziecki niszczyciel czołgu wyposażony w potężne działo kaliber 130 mm, znane z siły ognia i wysokiego współczynnika penetracji. Co więcej, tę flintę zamontowano na wieży o pełnym zakresie obrotu, co w pojazdach tej klasy jest rzadkością. Pojazd ten cechuje się również dość dużą mobilnością i ma wytrzymały pancerz przedni na wieży. Krótko mówiąc, jest doskonałym myśliwym, który odnajdzie się w każdej sytuacji. No, to się akurat okaże. Ja szybciutko kończę ten materiał i zabieram się za kręcenie odcinka garażowego właśnie z tym pojazdem, aby Państwu to pokazać. Zapraszam na kolejne filmiki i z Państwem już się żegnam. Pa, pa.